Kogut przeczytał ogłoszenie. Potrzebujemy zwierząt, cyrk.
Zgłoszę się. Zawsze chciałem być artystą.
Po drodze snuł wielkie plany.
Sława i pieniądze, a może nawet wyjazdy za granicę?
I z powrotem.
Dlaczego z powrotem? Za granicą podpiszę kontrakt z Metro Goldwyn Mayer.
Dyrektor przyjął go na świeżym powietrzu, gdzie urzędował. Właśnie rozwijano namiot cyrkowy. Ja i lis zatrzymaliśmy się opodal.
Bardzo mi miło, że pan się do nas zgłasza. Można poznać godność?
Lew.
Lew? Czy jest pan tego pewny?
Ewentualnie tygrys.
No dobrze. Wobec tego niech pan zaryczy.
Roar, roar, roar.
Owszem, nieźle, ale są lepsze lwy od pana. Gdyby pan się zgodził na koguta, to co innego. Wtedy mógłbym pana zaangażować.
Ja dla pana przyjemności nie będę udawał ptaka.
Żegnam wobec tego.
W drodze powrotnej kogut milczał ponuro. Wreszcie nie wytrzymałem. Co ci strzeliło do głowy? Dlaczego chciałeś grać lwa?
Jak to dlaczego? Czy widziałeś kiedy artystę bez ambicji?
Sławomir Mrożek w Artyście zwraca uwagę na konieczność realistycznej oceny własnych możliwości oraz akceptacji siebie, jednocześnie krytykując fałszywe ambicje i dążenie do sławy kosztem autentyczności.